To ja ci powiem, co znaczy 60. 60, powiedziałem ci to, że oddam całą kasę za to, jak ktoś mi udowodni.
No, ale to jest ten.
60 jestem, tylko dlatego, że ja nie jestem 60.
Kurwa.
Bo nigdy nie skorzystałem z artykułu 60. Odsiedziałem od dechy, dostałem 24 miesiące i odsiedziałem od dechy do dechy. To jest jedna rzecz.
No i to jest, ale to jest przeszłość, Tomek, kurwa.
Poczekaj. Sprzedałem swoich kolegów, bo powinni siedzieć w kryminale wszyscy kryminaliści i jeszcze raz to zrobię. Jeśli ktoś będzie kurwa gwałcił, porywał dzieci, zrobię to jeszcze raz i mówię wam i tyle. Powiedziałem na swoich kolegów, bo kurwa porwali mojego przyjaciela syna, który 7 dni siedział w jamie. Wiesz, co to znaczy? Kogoś porwali, kurwa, i siedział w jamie 7 dni, 7-letni chłopak?
Ty sam takie rzeczy,
Zamknij mordę.
Dobra.
Jak już chcesz wiedzieć,
z mordę masz ty, sam odpierdalałeś takie rzeczy, kurwa.
Panowie.
27 lat, 27 lat jest po tej akcji. Oczywiście ja wszystko wam powiem, napiszę to w swojej książce, która się ukaże za 3 miesiące. Ale już chcesz, to ci powiem.
Jak zostałem rozjebusem.
Ten chłopak 27-letni teraz spędził 7 dni w jamie w lesie. On do dziś dnia nie może spać w zapalonym świetle. Przy zgaszonym świetle, tak się boi.
Ale dobrze, no.
Dlatego ci goście, bandziory, powinni siedzieć w więzieniu. I jeszcze raz wam mówię, taki gość jak Materla, którego teraz wspomnę, bo zaraz może do mnie zadzwoni, nie powinni, kurwa, kryć gangsterów.
Ja pierdolę.
Tyle. Jestem prawym człowiekiem. Od 2016 roku zarobiłem 5 milionów złotych i za tego podatek zapłaciłem. Wiesz, ile to jest podatek od 5 milionów złotych? To jest milion złotych, baranie, bo nie umiesz liczyć.
Nie wiem, nie wiem.
I ja płacę na policję i chcę być bezpieczny.
Ja umiem liczyć, kurwa.
Chcę być bezpieczny, żeby moja córka chodziła do szkoły bezpiecznie, żebym ja chodził bezpiecznie. Nie idźcie, młodzi ludzie, kurwa, tą drogą. Jeśli ktoś was w szkole dojeżdża, wyrywa wam paznokcie, włosy, kurwa.
Dobra,
Słuchajcie, nie bójcie się tego, powiedzcie o tym.
12, 13.
To nie znaczy, że kogoś, kurwa, podkabowaliście, że jesteś kapusiem. Nie róbcie tego, nie idźcie w taką retorykę. Kto jest waszym bohaterem? Ten gość jest bohaterem?
Ja nigdy, kurwa, nie miałem z takim rzeczami nic wspólnego, więc się ode mnie odpierdol co do takich tematów, ale...
Serio? Proszę was. Więc jeszcze raz mówię do takich młodych ludzi, nie idźcie w to. Ja to zrobiłem i mówię ci, że jestem z tego dumny i za każdym razem to zrobię.
A
Byłem w 120 poprawczakach i zakładach poprawczych. Zrobiłem swoje, wziąłem to na klatę 30 lat temu. I jeszcze raz wam mówię, nie idźcie tą drogą. Tyle. Chcesz powiedzieć, że jestem konfidentem? Tak, jestem konfidentem, bo kurwa sprzedałem gości, którzy porywali ludzi.